Natomiast no, może warto też postawić takie pytanie, czy jednak nie są przypadkiem niektóre wartości na tym świecie na tyle istotne, że są ważniejsze od życia człowieka.
To jest pytanie bardziej być może z filozofii politycznej, jakiejś społecznej, wspólnotowej, prawda? W jakich okolicznościach społeczeństwo ma prawo zdecydować o śmierci jednego z swoich członków z jakiegokolwiek powodu. I być może są przypadki, kiedy na przykład ukaranie czy to śmiercią, czy długoletnim więzieniem jakiegoś, jakiegoś przestępcy jest tak uzasadnionym przypadkiem. Wyrządzenie jakiejś krzywdy.
Ale czasami ktoś oddaje swoje życie, nie wiem, ratując swoje dzieci.
To, o czym mówisz, dobrowolna ofiara, czyli że ojciec rodziny poświęca swoje życie dla swojej rodziny, albo żołnierz dla swojej ojczyzny, o ile to jest żołnierz zawodowy, a nie poborowy, czy inne przykłady dobrowolnej ofiary, czy ktoś, kto zasłania własną piersią jakiegoś swojego bliźniego, prawda? To jest coś zupełnie innego niż to, o czym rozmawiamy.
Ale Jezus jest zarówno ofiarą, jak i kapłanem, czyli no Jezus poświęca samego siebie. To nie jest tak przecież, że to Bóg składa na ołtarzu Jezusa, tylko Jezus niejako poświęca sam dobrowolnie swoje życie.
Tak. Rzeczywiście, że... Mhm. Mhm.
Więc nie wiem, czy te przypadki, ten nowotestamentowy przykład z Jezusem, no jest równoważny tym przykładom starotestamentowym, no gdzie jednak część tych osób składanych w ofierze Bogu no nie wyraziła na to zgody, było to raczej wbrew ich woli, chociaż córka Jeftego też się na to zgodziła.
Córka Jeftego się zgodziła i córka Jeftego popierała tę ideę, że jest ważniejsze od jej życia, żeby jej ojciec spełnił ślub wobec Boga, skoro taki ślub, skoro taki ślub złożył. Rzeczywiście Jezus podkreśla, na przykład w Ewangelii Jana w rozdziale dziesiątym, Jezus podkreśla, że On sam oddaje swoje życie. Mówi, nikt mi go nie zabiera, ja sam je oddaję, oddaję je za moje owce. I rzeczywiście ofiara Jezusa jest przedstawiana jako ofiara dobrowolna. Tym niemniej nie zmienia to faktu, że Jezus jest posłuszny Ojcu. Tak jak ten fragment listu do Hebrajczyków mówi. Również sama Ewangelia Jana. Jezus mówi, ja sam z własnej woli oddaję moje życie, to jest prawda, ale Jezus wielokrotnie powtarza, przychodzę pełnić wolę Ojca. Przychodzę wypełnić to, co Ojciec dla mnie zamierzył. Przychodzę nauczać tego, co mi Ojciec przykazał nauczać. Czynię wyłącznie to, co mi Ojciec zezwala czynić, dokonuję cudów, wskrzeszam umarłych i tak dalej. I również Jezus mówi, przychodzę pełnić wolę Ojca, umierając, oddając swoje życie. Także wydaje mi się, że oczywiście ta dobrowolność ofiary Jezusa jest podkreślana, ale na przykład w modlitwie Jezusa w Ogrójcu, którą mamy w Ewangeliach synoptycznych, Jezus modli się o to, żeby to nie było konieczne. Jezus godzi się na to, ale prosi Boga, żeby ten kielich cierpienia został od niego oddalony. To nie jest entuzjastyczna zgoda, to jest zgoda bardzo trudna. To jest, to jest, Jezus podziela tutaj takie preferencje, które my wszyscy mamy, to znaczy z tego, z tej modlitwy do Ojca zabierz ode mnie ten kielich wynika, że No nie chce, ale zgadza się na to, dlatego że, że dla Jezusa ważniejsze jest coś innego niż jego własna wola, mianowicie dla Jezusa ważniejsza jest wola jego Ojca. I to jest ten przeważający argument, dla którego on godzi się na, na, na śmierć krzyżową. Jezus podkreśla w Ewangelii Jana, że on nie czyni niczego wbrew woli Ojca, że on przyszedł na ziemię wypełnić wolę Ojca, tak jak w tym przytoczonym fragmencie listu do Hebrajczyków. On czyni tylko to, co Bóg pozwala mu czynić, co Ojciec pozwala mu czynić, co Ojciec pokazuje i zezwala mu zrobić, wskrzeszać umarłych, dokonywać cudów, nauczać, dokonywać później sądu. To jest wszystko to, co Ojciec mu zezwala robić. On jest wykonawcą woli Ojca. I tak samo w modlitwie w Ogrójcu. Modlitwa w Ogrójcu kończy się, zwieńczeniem tej modlitwy jest, ale żeby nie moja wola, ale żeby Twoja wola się stała. Więc widać pewne napięcie między tutaj zgodą Jezusa a jego, jego chęcią, jeśli tak to można, można nazwać. Rzeczywiście Jezus się na to godzi, ale godzi się na mocy tego, że jego wyższym, tą wyższą wartością, którą pytałeś, dla Jezusa konkretnie w tej konkretnym przypadku, jest wypełnienie woli Ojca. Woli Ojca, która od założenia świata przewidziała, że dla wydoskonalenia swojego ludu, ludu Nowego Przymierza, będzie ustanowiona ofiara z Jezusa, ofiara z człowieka na krzyżu, jako ofiara przebłagalna, ostateczna, doskonała ofiara przebłagalna za grzechy nowego, prawdziwego Izraela, Nowego Przymierza.